Do neta trafiło sporo informacji na temat festiwalu zimy i znamy kolejne jego skiny i możliwe darmowe prezenty. Do gry nadchodzi całkowicie nowy skin Icon, mamy kolejne wycieki na temat postaci siódemki, pojawiły się informacje na temat skina za darmo oraz jak zawsze mamy ogrom zmian, nowości i wycieków, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za 500 fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i nie zapomnij podbić tego filmu, przesuwając komentarze na bok na telefonie. Przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my zacznijmy sobie dzisiejszy odcinek z grubej rury, bo tak jak powiedziałem wam, właśnie został ogłoszony nowy skin Icon od tego twórcy widocznego w tle i z okazji jego nadejścia dostaniemy aż 3 nowe skiny, które są naprawdę przekozackie. Skiny te, jak zapowiadał nam, trafią do sklepu jakoś w okolicach 17 grudnia i cały ich zestaw będzie kosztował 3000 fałdolców, lecz co ciekawe, już w tą sobotę teraz odbędzie się specjalny turniej, w którym każdy z was będzie mógł zdobyć jego skina przedwcześnie za darmo oraz pozostałe jego przedmioty. Sam turniej nie jest jeszcze widoczny w zakładce rywalizacji, ale powinien pojawić się tam zaraz po aktualizacji w czwartek, tak więc spokojnie i sam turniej, z tego co wiemy, będzie na trybie duo i będą tam też darmowe nagrody za same punkty, więc warto w niego zagrać. Pozostawmy sobie już temat nowego skina Icon i przejdźmy sobie teraz do tematu festiwalu zimy, bo dzieje się tutaj bardzo dużo, a zaczniemy sobie to wszystko od zwiastuna nowego sezonu OG, który trafił do neta i jak widać są tutaj wszystkie jego nowości. Teraz na ekranie kolejno macie wyświetloną całą nową mapę wraz z lokacjami, wszystkie nowe przedmioty, jakie pojawią się na wyspie oraz nawet skiny karnetu i tak ten skin Mikołaja miał być w prezentach, ale jednak nie będzie. O nim akurat pogadamy sobie zaraz, bo mam dla was informacje na temat innych skinów, które mogą pojawić się za darmo w świątecznych prezentach, więc oglądajcie uważnie film do końca, lecz wraz z tym dowiedzieliśmy się, że na wyspie OG odbędzie się zimowy event na żywo z Królem Lodu. Sam event będzie oczywiście powtórkowym wydarzeniem, które każdy z was będzie mógł zobaczyć ponownie i leci ono w tle i będzie ono polegało na zasypaniu całej wyspy OG, a w międzyczasie do gry trafi też miecz nieskończoności, który był naprawdę mocnym przedmiotem do walki. To jednak nie wszystko, co pojawiło się w temacie eventu świątecznego i spokojnie do skinów i prezentów zaraz sobie przejdziemy, ponieważ teraz jest dopiero początek, a tutaj mam jeszcze dla was informację na temat wyspy w trybie podstawowym, bo jak pamiętacie, pojawi się tam nowa strefa i już wyciekł filmik, jak będzie ona działała. Sama strefa, jak widzieliście, będzie w kształcie choinki i trafi ona do gry z okazji festiwalu zimy w tym roku, a poza nią powinna pojawić się jeszcze strefa bałwanka, ta widoczna tutaj. Skoro znacie już informacje na temat nowego skina Icon, przejdźmy sobie teraz do kolejnego tematu, jakiego dzisiaj dla was przygotowałem, a jest to oczywiście temat niczego innego jak nadchodzącego festiwalu zimy, który trafi do Fortnite'a, ponieważ znów w internecie pojawiły się kolejne jego nowości, darmowe prezenty, a nawet i nowe skiny, które trafią do gry.
Na początku zaczniemy sobie od tematu skinów, bo tutaj dzieje się bardzo dużo, a żeby się o nich dowiedzieć, musimy przejść sobie do niewydanych jeszcze skinów, które pojawiły się w ostatnim czasie na ankietach, bo jest tam ogrom skinów, które mogą trafić na festiwal zimy. Samych skinów, które pojawiły się na ankietach, było około 7, a nawet i może więcej i wszystkie z nich przelatują wam teraz na moim ekranie w tle i tak, kochani, wszystkie te skiny mają naprawdę wielkie szanse na trafienie do gry na tegoroczne święta, lecz co ważne, nie wszystkie z nich tam ogólnie trafią. Przeważnie skiny, które pojawiają się na ankietach, działają tak, że czym więcej graczy zagłosuje na danego skina, ten ma większe szanse na trafienie do gry i z tych skinów tutaj najlepsze oceny odnotowały te trzy skiny tutaj i one mają największe szanse na pojawienie się na tegoroczny festiwal zimy. Tak więc mimo to wszystkie skiny, które pokazałem wam chwilkę temu, mają naprawdę wielkie szanse, aby trafić do gry na tegoroczne święta i spokojnie poza nimi trafi ich jeszcze więcej, bo przykładowo mamy jeszcze model Lego jednej skórki, która też ma duże szanse, żeby trafić na to wydarzenie do gry. Sama skórka trafiła już do plików gry podczas ostatniego sezonu Simpsonów po jednej z jego wielkich aktualizacji i jest dla was widoczna w tle, więc dostaniemy jeszcze jakiegoś skina w szlafroku, a wiemy, że będzie on na event zimowy, bo jedna jego wersja ma takie oto śnieżki. Pamiętajcie, że zimowych przedmiotów kosmetycznych będzie o wiele i to naprawdę o wiele więcej już po tej nadchodzącej czwartkowej aktualizacji, więc to, co wam tutaj pokazałem, to na pewno nie wszystkie świąteczne skiny, jakie trafią do gry, tak więc wyczekujcie. A i oczywiście pamiętajcie, że już teraz w sklepie z przedmiotami pojawiają się pierwsze stare zimowe skiny i wszystkie, które trafiły do tej pory, macie widoczne na ekranie w tle i spokojnie te najlepsze zimowe skiny trafią do gry dopiero gdy będzie już typowo festiwal zimy. Teraz, kochani, musimy przejść sobie do zimowych prezentów i na wstępie już muszę wam powiedzieć, że pierwszy skin, który miał być w prezentach za darmo, ten tutaj jednak nie będzie w prezentach, ponieważ końcowo według zwiastuna trafi on do OG karnetu sezonu 7. Do neta właśnie trafił zwiastun nowego sezonu OG, o którym zaraz sobie powiemy, a to wszystko oznacza, że nie znamy jeszcze pierwszego darmowego skina, jaki trafi w prezentach, więc może być to jeden ze skinów, które pokazałem wam chwilkę temu i na pewno jeden darmowy skin w prezencie będzie zwykłym Fortnite'owym skinem. Co do tego drugiego darmowego skina, który może pojawić się w świątecznych prezentach, to tutaj mamy akurat kilka ciekawych opcji i niektóre osoby twierdzą, że darmowym skinem w świątecznych prezentach będzie nikt inny jak Hatsune Miku, który, jak wiecie, będzie gwiazdą tegorocznego eventu zimowego. Patrząc na to, że rok temu w świątecznych prezentach pojawiła się skórka Snoop Dogga, który był dostępny za darmo, teraz można się spodziewać, że drugi darmowy skin w prezentach to też będzie jakiś skin ze współpracy, a jest to jedna z dwóch współprac, które ogólnie trafią z okazji całego tego wydarzenia. Druga współpraca, która, jak dobrze pamiętacie, zostanie wprowadzona do gry z okazji Festiwalu Zimy, to oczywiście współpraca z Harrym Potterem i on też może dostać coś za darmo w prezentach, ale raczej na pewno nie będzie tam jego skina, tylko jak już to dostaniemy jakieś dodatkowe elementy kosmetyczne od samego Pottera. Niektóre osoby wspominają, że możemy otrzymać w prezentach świątecznych jego własną lotnię, czyli właśnie miotłę od Harry'ego Pottera, co byłoby naprawdę bardzo ciekawe, lecz ten temat nie jest jeszcze pewny, ale ważne jest to, że jak co roku na święto dostaniemy aż dwa darmowe skiny, które będą dla każdego jednego gracza.
Poza skinami w prezentach pamiętajcie, że pojawi się tam jeszcze ogrom innych darmowych przedmiotów kosmetycznych i przeważnie mamy tam jakoś około 16 darmowych przedmiotów z okazji całego tego eventu, a w tym właśnie dwa skiny, więc wyczekujcie, bo nagrody poznamy już w ten czwartek teraz po ogromnej aktualizacji. To właśnie w ten czwartek do gry trafi jedyna ogromna aktualizacja w grudniu, a to oznacza, że to w niej trafią wszystkie pliki świątecznego wydarzenia, lecz co ważne, pamiętajcie, sam event świąteczny nie wystartuje równo po tej aktualizacji, tylko dopiero kilka dni później. To jednak nie koniec informacji, jakie dzisiaj dla Was przygotowałem, ponieważ poza wszystkimi nowymi informacjami na temat Festiwalu Zimy i nowym skinem Icon, mam dla Was informacje na temat fabuły obecnego rozdziału 7, a dokładniej mam dla Was informacje na temat siódemki. W ostatnich dniach, jak pamiętacie, informowałem Was, że do Fortnite'a trafią NPC-ty siódemki na wyspę i miały pojawić się tam takie postacie jak Fundament, Reżim oraz Przybysz i właśnie poznaliśmy szczegóły w temacie jednego z nich, a chodzi tutaj oczywiście o nikogo innego jak Przybysza. Informacje o tym zostały nam podane w ostatnich dniach przez dokładnie tego leakera widocznego na ekranie w tle, który poinformował nas, że zamiast oryginalnego Przybysza, tego, który był ważny w temacie fabuły już lata, lata temu, pojawi się jego wersja z OG trybu, czyli Przybysz z nieznanej rzeczywistości. Jest to dość ciekawe, ponieważ jak jeszcze nie wiecie, jest to postać, która dopiero niedawno pojawiła się w Fortnite wraz z wydaniem sezonu czwartego w OG trybie, więc będzie to jego pierwsza misja w podstawowym trybie Battle Royale z mapą rozdziału 7. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to tutaj szybko przypomnę, siódemka powraca do gry w celu odbudowania punktu zerowego, którego jak wiemy będziemy odbudowywać w trakcie trwania obecnego sezonu i jest już nawet jego model ten w tle, więc jego powrót jest naprawdę bardzo ważny. Na obecny moment nie wiemy jeszcze, kiedy dokładnie pojawią się oni na wyspie jako NPC-ci, ale co najciekawsze, mogą pojawić się oni po tej nadchodzącej aktualizacji, lecz ja sam osobiście stawiam, że pierwsze zmiany fabularne będą zachodziły na wyspie dopiero po zakończeniu zimowego eventu, czyli jakoś w styczniu nowego roku, ale o tym dopiero się dowiemy po kolejnej aktualizacji. Na teraz są to wszystkie nowe informacje na temat Festiwalu Zimy, fabuły i nowego skina Icon, a jeżeli chcecie jutro na kanale podsumowanie informacji na temat czwartkowej aktualizacji, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz update, a nie dość, że jutro na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każdy z was jak zawsze dostanie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!